Podróż z depresji. Dziś wyruszamy w filozoficzną podróż, korzystając z nauk taoizmu, aby zrozumieć, jak możemy znaleźć drogę wyjścia z depresji. Taoizm, starożytna chińska filozofia, zachęca nas do harmonizowania naszego życia z naturalnym przepływem wszechświata. Może ta harmonia jest dokładnie tym, czego potrzebujemy, aby znaleźć drogę wyjścia z ciemnego tunelu depresji. W sercu taoizmu znajduje się koncepcja Wu Wei, którą można przetłumaczyć jako bezwysiłkowe działanie. W świecie, który ceni produktywność i ciągłą aktywność, jesteśmy zachęcani, aby zatrzymać się i posłuchać naturalnego przepływu rzeczy. Depresja często więzi nas w cyklu samokrytycznych myśli i nieustannego nacisku, aby być lub robić więcej. Wu Wei przypomina nam, że czasami najlepszym działaniem jest niezmuszanie się do niczego. Chodzi o pozwolenie życiu na swój bieg, zaufanie, że tak jak rzeki znajdują morze, my również znajdziemy swoją drogę. Innym istotnym filarem taoizmu jest akceptacja yin i yang uzupełniających się przeciwieństw. Życie to taniec między światłem a ciemnością, radością a smutkiem, ruchem a bezruchem. Kiedy jesteśmy w depresji, możemy czuć się uwięzieni w ciemności, ale taoizm uczy nas, że ta ciemność nie jest ani wieczna, ani definitywna. To tylko część całości. Akceptacja, że zarówno smutek, jak i szczęście są częścią naszego istnienia, może dać nam nową perspektywę, łagodząc ciężar prób bycia szczęśliwym przez cały czas. Laozi, mądry założyciel taoizmu, powiedział, podróż 1000 mil zaczyna się od pojedynczego kroku. Wychodzenie z depresji może wydawać się niemożliwą podróżą, ale taoizm przypomina nam, aby skupić się na kroku tuż przed nami, zamiast martwić się ogromem drogi. Każdy mały krok, który podejmujemy w kierunku dbania o siebie, szukania pomocy lub angażowania się w czynności, które przynoszą nam radość, jest znaczącym ruchem w kierunku wyzdrowienia. Natura odgrywa również kluczową rolę w filozofii taoistycznej. Starożytni taości wierzyli, że natura jest najczystszym odzwierciedleniem Tao, drogi. W naszej walce z depresją możemy znaleźć ukojenie w ponownym połączeniu się z naturą. Po prostu obserwując drzewa, słuchając bieżącej wody, czy oglądając wschód słońca, te momenty przypominają nam o wewnętrznym pięknie życia, które trwa nawet w naszych najciemniejszych dniach. Taoizm zaprasza nas również do życia w teraźniejszości, do praktykowania uważności. Kiedy jesteśmy w depresji, nasze myśli często wędrują między bolesną przeszłością a niepewną przyszłością. Praktykowanie bycia obecnym, docenianie teraz, może być potężnym narzędziem uzdrawiającym. Skupiając się na tym, co jest tuż przed nami, na każdym oddechu, na każdym biciu serca, zaczynamy uwalniać więzi tego, co było i co będzie.
Na koniec taoizm przypomina nam o znaczeniu równowagi i umiaru. Żyjemy w świecie, który często popycha nas do skrajności: zbyt dużo pracy, zbyt dużo socjalizacji lub całkowitej izolacji. Znalezienie zdrowej równowagi jest kluczowe. Może to oznaczać ustalanie jasnych granic, zarówno w pracy, jak i w relacjach osobistych, oraz tworzenie przestrzeni na odpoczynek i refleksję. Wychodzenie z depresji nie jest liniowym procesem, a każda osoba ma swoją własną drogę do przebycia. Ale integrując nauki taoizmu, akceptując naturalny przepływ życia, praktykując bezwysiłkowe działanie, szukając równowagi i ponownie łącząc się z naturą, możemy znaleźć nowy sposób odnoszenia się do naszego bólu. Możemy zacząć postrzegać depresję nie jako wroga do zwalczenia, ale jako część naszej podróży, która może nauczyć nas odporności, współczucia i piękna bycia człowiekiem. A więc wśród chaosu i bólu znajdujemy Tao drogę. Ścieżkę, która nie obiecuje braku cierpienia, ale głęboką harmonię z tym, co jest, i spokojne zaufanie, że tak jak rzeki, my również znajdziemy nasze morze. Jeśli podobał Ci się ten film i czułeś inspirację naukami taoizmu, nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej takich treści. Daj nam lajka, aby okazać swoje wsparcie i podziel się tym z przyjaciółmi i rodziną, którzy mogą skorzystać z tej wiadomości. Razem możemy stworzyć społeczność refleksji i wzrostu. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.